Siemanko, Damian Smyk z Weszło z tej strony. Wczoraj trochę szczęście nam nie dopisało, jeśli chodzi o Ekstraklasę, właśnie nie dopisała pogoda i przez to obejrzeliśmy mniejszą dawkę meczów niż normalnie. Ja mam nadzieję, że dzisiaj będzie inaczej i te mecze Ekstraklasy zostaną rozegrane w komplecie. Mam też nadzieję, że skorzystacie z oferty Fuksiarza, bo Fuksiarz e, ma dla Was pieniądze. Ma dla Was pieniądze w dwóch krokach. Po pierwsze, mm, rejestrując się z naszego linka dostajecie dwadzieścia pięć złotych dodatkowo. Dostajecie freebeta w postaci dwudziestu pięciu złotych. Wystarczy, że założycie konto z naszego linka, które macie w opisie lub w komentarzu i zdeponujecie pięć dych i dostajecie poło-, połowę tej kwoty jeszcze gratisowo w bonusie. I macie też promocję na ten weekend, stawiając na cztery zdarzenia z Ekstraklasy. Jeżeli kupon Wam wejdzie i te cztery zdarzenia mają łącznie kurs minimum trzy, to dostajecie dodatkowo pięć dych od Fuksiarza, także taki mały ekstraklasowy challenge. Szczegóły oczywiście na stronie Fuksiarza, a szczegóły dotyczące mojego kuponu już Wam podaję. Ja zaczynam typowanie od meczu Rakowa Częstochowa z Piastem Gliwice. Raków na swoim boisku panuje niepodzielnie, jest najle- najskuteczniej grającą drużyną na własnym stadionie. Piast z kolei ma problemy z kreowaniem sytuacji, e, ciągle polega na wrzutkach Damiana Kądziora, dlatego ja stawiam na to, że Raków w tym meczu wygra, a z kolei Piast nie zdobędzie gola. Sprawdzam w Fuksiarzu, jaki jest na to kurs. Przypuszczam, że koło jeden dziewięćdziesiąt, koło dwa zero i, i, i myślę, że warto w to pójść. Tak jest, na to, że Raków, tylko Raków w tym meczu będzie strzelał bramki, kurs wynosi dwa zero. Jeśli chodzi o drugi mecz Ekstraklasy, tutaj mamy Górnik Zabrze kontra Lechia Gdańsk. Ja stawiam na to, że do przerwy padnie Przyna- padną przynajmniej dwa gole. Stadion w Zabrzu to taki stadion, na którym pada prawie najwięcej bramek w Ekstraklasie do tej pory, dlatego myślę, że, że to też jest warte grania. W Fuksiarzu over półtora gola w pierwszej połowie po kursie dwa pięćdziesiąt pięć. Na to wszystko dokładam jeszcze sobie Anglię, konkretnie Premier League. Jeśli chodzi o Premier League, to mamy mecze Evertonu z Arsenalem chociażby i Manchester United z Crystal Palace. Biorąc pod uwagę, że ta, te dwie ekipy radzą chyba sobie najlepiej w ostatnim czasie w Premier League, to idę właśnie tym tropem i do tego dorzucam zwycięstwo Borussii Dortmund nad Freiburgiem. Borussia goni Bayern Monachium, który złapał zadyszkę na początku tego sezonu i myślę, że potwierdzą swoją dobrą formę też ogrywając Freiburg na własnym stadionie. Łącznie robi, daje nam to AKO aż szesnaście czterdzieści dziewięć, dlatego przy puszczeniu tego za taką stówkę sympatyczną do wyciągnięcia macie tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden złotych.
Ale pamiętajcie też o stawianiu tylko na Ekstraklasę w osobnych kuponach, bo tak jak powiedziałem, przy czterech zdarzeniach Fuksiarz daje wam pięć dych przy wygranym kuponie. Pamiętajcie też o tym, że mamy oczywiście dla was konkurs, a w tym konkursie dzisiaj obstawiacie wynik meczu Rakowa Częstochowa z Piastem Gliwice, który już dzisiaj o piętnastej. Stawiajcie dokładny wynik plus strzelca z jednego z goli dla trzech najlepszych, najskuteczniejszych typerów. Fuksiarz ma freebety w wysokości dwudziestu pięciu złotych, zatem jest o co grać. Ja się kłaniam, no i zapraszamy na kanał na jutro, bo tam typy zdaje się od Kuby Białka.